Halo, halo, witam serdecznie na ostatnim wyścigu pierwszego sezonu F jeden dwadzieścia cztery trybu kariery kierowcy.
It's the final chapter of the season then here at the spectacular Yas Marina Circuit. It's a race where the pole sitter failed to finish three of the first four events.
Finał sezonu w końcu i nareszcie po tak długim czasie od premiery gry w końcu doszliśmy do samego końca.
The front row start here is by no means a guarantee of victory. So we go into battle once more then, as we get underway at the Abu Dhabi Grand Prix.
No i zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
The Yas Marina Circuit is made up of three point two eight miles of track, featuring sixteen corners with two very long straights.
W obu klasyfikacjach Aston Martin i kierowca Astona Martina Sebastian Cox mają szansę na wicemistrzostwo świata i w klasyfikacji kierowców, i w klasyfikacji konstruktorów.
D R S zones going into the heavy braking zones of both turn five and turn seven offer plenty of potential for overtaking. The circuit comes with its fair share of tricky corners, which will certainly test the driver's braking management.
No ale o obie te pozycje drugie na koniec sezonu będzie naprawdę bardzo ciężko, będzie trzeba się niesamowicie postarać.
Before we begin, let's take a quick look at the grid lineup for today's race. Lando Norris put in a fantastic lap yesterday, and he'll start from pole position.
Tak przedstawia się start.
And Lewis Hamilton completes the front row.
Pola startowe. Lando Norris pierwszy, Lewis Hamilton drugi, trzeci George Russell.
As we continue through the rest of the grid today, we have Russell, Perez, Leclerc, Copse, Oscar Piastri, Fernando Alonso, Verstappen, Sainz, Tsunoda, Gasly, Albon, Magnussen, Ocon, Ricciardo, Zhou,
Także trzech Brytyjczyków i potem za nim Sergio Perez, Leclerc i dopiero szóste miejsce Coxa, ósmy Alonso. No powiem szczerze, męczyłem się w tych kwalifikacjach, naprawdę się w tych kwalach męczyłem. Było ciężko, ledwo, ledwo się udało wejść do Q trzy. W Q trzy udało się wyczarować coś ponad stan, ponad możliwości bolidu.
Sargeant, and Nico Hülkenberg rounds off the grid.
No ale to nie wystarczyło na pierwszy czy tam drugi rząd.
It's almost time for those five red lights to go out then. Let's see who can prevail today.
No ale zobaczymy, jak to będzie wyglądać w tym wyścigu.
And striding into our commentary box to join us today, the myth, the legend, Anthony Davidson.
Może będzie jakiś safety car, może ktoś się tam gdzieś rozbije, no.
I don't know about you, Ant, but it seemed like only a couple of weeks ago we were talking ahead of the first race.
No i Lando Norris. No Lando Norris w tej chwili, startując pole position, jest zdecydowanym faworytem do tego, żeby zająć drugie miejsce w generalnej
Here we are ahead of the last race. This year has just flown.
Yeah, a lot of races to cover these, these days in Formula One, as you well know, doing them all yourself.
klasyfikacji kierowców. Carlos Sainz jest gdzieś za mną, chyba z ósmego pola czy z siódmego pola startuje.
But it's the same for the drivers. It comes at you thick and fast, and you've got to pace yourself as well to get to this point in the season.
No ale ja mam przed sobą jeszcze Leclerca, Pereza, oni też się liczą w walce o wicemistrzostwo.
If it has gone your way, it's a great time to just enjoy it. If you, there's nothing that can change it down to your pecking order, of course, but if you've won the championship already, go out and enjoy this race and send yourself off through the winter break.
No możliwości może być tutaj sporo, no zobaczymy. Jest pięciu kierowców, którzy walczą o drugą pozycję na koniec sezonu.
If it's been a bit of a year to forget, you can try and take a bit of
No i Lando Norris jest jak na razie w najlepszej sytuacji. No ale dobra, dosyć tego gadania.
Okay, the final day of the season. Everybody in this entire team has worked incredibly hard to give us the chance to get a good result today. I need you to do your bit and go out there and bring it home for us.
Medy hardy. Tak sobie pojedziemy. No i zobaczymy, co nam to da. Oby start był niezły, żeby nie było jakichś strat na samym początku, a tym bardziej jakichś uszkodzeń.
Wyścigi jeżdżę na poziomie dziewięćdziesiąt cztery, a kwalifikacje na poziomie dziewięćdziesiąt osiem, ponieważ jest tutaj źle zrównoważony poziom trudności.
Okay, so our temperature checks are good. We need to stay in formation and start bringing the car up to temperature, please. Get some load into the tyres and work the brakes. We want them nice and warm by the end of this lap.
Jakbym kwalifikacje jeździł na dziewięćdziesiąt cztery, to bym je wszystkie wygrywał, a przynajmniej większość z nich. Już to testowałem na samym początku gry, niestety tego nie zmienili. No ale myślę, żeby kolejny sezon już tak jeździć na dziewięćdziesiąt sześć i w kwalifikacjach, i na wyścigach. No ale tak jeździmy od początku sezonu, także tak już zostanie do końca.
Conditions look stable at the moment. No rain currently expected.
No i zobaczymy. Ostatni, tak w ogóle, ostatni wyścig sezonu, nie tylko yy, ogólnie w trybie kariery, ale ostatni wyścig w Astonie Martinie. Także od nowego sezonu Sebastian Cox będzie jeździł w Mercedesie obok Lewisa Hamiltona. Przynajmniej tak podał Toto Wolff na tych tajnych spotkaniach. No zobaczymy, jaki będzie ten przyszły sezon. Myślę, żeby zmniejszyć tam ilość wyścigów w kolejnym sezonie. Jeszcze nie wiem do ilu, ale dwadzieścia cztery wyścigi w trakcie całego sezonu to jest troszeczkę za dużo, mi się wydaje. A i tak jeżdżę trzydzieści pięć procent dystansu wyścigu. No zobaczymy. Zobaczymy. Teraz pora się skupić na, na tym, co tutaj. Aj, znowu tam o jeden centymetr prze-, przejechałem dalej.
Okay, that's not an ideal placement in your grid slot. You're gonna need a good launch for the race start. Okay, so that's the rest of the grid forming up now. Be patient and watch for those lights.
No dobra. Oby bez przygód. Niezły start. Wyprzedziliśmy Leclerca na starcie.
Okay, we're monitoring some wear on the internal combustion engine. Be aware that we're gonna start to see a loss of power.
Lando trzeci. To jest dla mnie bardzo ważne. No ale Perez jest drugi, chociaż Perez ma większą stratę do mnie.
The energy store's depleting, reducing our overall capacity. The more charge you hold, the faster that capacity will drop.
Wciskamy się tutaj. Uda się czy się nie uda? Udało się! Pięknie. Co najważniejsze, czysto.
Dobra, tutaj walczą, trzeba to spróbować jakoś wykorzystać. Doszło do kontaktu pomiędzy Norrisem a Perezem. Hamilton tam już totalnie odjeżdża.
D R S is being enabled this lap. We can use D R S when you're within one second of the car ahead and in the D R S zone.
O, lekki kontakt.
Look out for a bit of understeer when trailing the car ahead. They're gonna be giving off dirty air, which is gonna affect our tyres, so try to get past.
Taka pozycja daje mi wicemistrzostwo świata w tej chwili. Taki układ. Pod warunkiem, że dojedziemy w takiej kolejności. Nie wiem, jak sobie tam radzi Fernando Alonso. Mam nadzieję, że dobrze, bo jeszcze z Ferrari walczymy o wicemistrzostwo konstruktorów.
Tyre conditions still looking good.
dwanaście punktów straty. Kurde, nie mam baterii. Ależ tutaj walczą, ależ walczą. Może się uda to wykorzystać. Jestem blisko. Nie mam baterii. No nie udało się tego wykorzystać.
Jak ktoś myślał, że obniżenie poziomu trudności z dziewięćdziesięciu ośmiu z kwalifikacji do dziewięćdziesięciu czterech to jest duże ułatwienie, to się grubo pomylił. Dla mnie. Znaczy duże ułatwienie dla mnie. Bo jak widać, tutaj jest zacięta walka. I właśnie o taką walkę chodziło. Siemanko, Rudy. Kurde, muszę troszeczkę baterii oszczędzić. Oj. Problemy z dohamowaniem. Tak, tak. Na kierownicy. Kurde, w Katarze, na torze w Katarze Mercedesy w ogóle nie istniały. A tutaj w Abu Dhabi oba Mercedesy pędzą jak szalone. Lewis Hamilton tam gdzieś już totalnie uciekł. Russell na mnie naciska. No dobrze. Mam nadzieję, że w przyszłym sezonie Mercedes będzie mocny, ponieważ do tego zespołu przechodzimy na nowy sezon. Abym się teraz, kurde, obrócił. Jakbym tam mocniej na tą tarkę najechał. No i to jest zacięta walka o wicemistrzostwo świata pomiędzy kilkoma kierowcami. No Ferrari na razie jest w dupie, ale... Kurde, znowu kontakt lekki. Kłopoty Najmana. Ze średnią trakcją. Ja postawiłem już dawno na zabawę w F jeden. Kiedyś jak się jeździło w ligach, to się nie używało asyst, ale teraz już postawiłem na zabawę totalną. A też nie jestem jakiś super szybki i nie mam jakichś super umiejętności, żeby bez asyst sobie tutaj w karierce śmigać, tym bardziej, że boty jeżdżą jak po sznurku.
No i taki układ, jaki mamy na torze. Norris drugi, Perez trzeci, ja czwarty, daje tytuł mistrza, wicemistrza świata Norrisowi. Nie tak łatwo, Russell. Dobra, mam trochę więcej baterii. Oni nie mają D R S-u. Ale kurde walka. Oj, coś ty Norris zrobił! Gdzie on tak przyhamował?
We're approaching the pit window now, and you're gonna be on hards next time.
No to musiało się źle skończyć. A myślałem, żeby tam odpuścić, ale widzę, że on kurde troszeczkę zwolnił, ale dupa potem. Nie sądziłem, że Norris tam tak mocno zwolni, nie? Ja miałem w planach koło niego jechać, on zwolnił, no i zaczepiłem się gdzieś tam o niego. Dobra, nie będę się tutaj wciskał. Ale to była ładna walka, nie powiem. No i w tej sytuacji, w lepszej... W tym momencie w dużo lepszej sytuacji jest
Right, let's have you in at the end of this lap, please.
Lando Norris teraz. Kurde, jaka jest prędkość zjazdu do alei serwi-, jaka jest prędkość w alei serwisowej w Abu Dhabi? sześćdziesiąt czy osiemdziesiąt kilometrów na godzinę? Nigdy, kurde, tego sobie nie sprawdzę, no.
Okay, mate, it's Perez ahead of you. Come on, mate, this is it. Let's try and get past them quick.
Dobra, nie mam baterii w ogóle. Ta szykana mi sprawia tyle problemów, że masakra <laughs> jakaś. No nawet jakbym skończył trzeci, to bym musiał wykręcić najszybsze okrążenie wyścigu, żeby z taką samą ilością punktów tutaj pokonać Norrisa. Jaka tu jest prędkość? osiemdziesiąt. A mój! Dobra, mamy to.
Okay, don't worry about that target for now. Let's just focus on this pit stop.
O, matko, co za wyścig. Długo, długo, za długo, panowie, za długo. Ta zmiana opon.
There seems to have been a problem attaching the left front wheel. We need to try and put that behind us, though, and finish this race strong.
Dobra, żeby się tu kurde nie rozjebać.
Look after these tyres now. We want to finish the race on this compound.
No szkoda, że ten, w tej alei serwisowej był problem z tymi kołami. Z tym lewym przodem. Pytanie, na którym okrążeniu oni będą zjeżdżać. Zaczęły się zjazdy, Norris przede mną.
E R S is low, E R S is low. Consider changing mode on your M F D or lift the Little with gentle braking into corners to recharge it.
Tak samo Leclerc. Te dwie dodatkowe sekundy przy,
Okay, mate, we need to save up some E R S, so let's focus on charging it up, please.
przy zmianie tych opon.
The car ahead of you's just fitted the hard tyres. Car ahead now on the hard compound. Fernando is in for his stop. Right, the gap to the teammate ahead of us is eighteen point three seconds.
No popsuło się to troszeczkę. Wyjeżdżam przed Perezem. Kurde, nie mam się tutaj jak obronić. Co za walka w tym wyścigu. Kapitalne zakończenie sezonu. A jeszcze taka wysoka stawka jest. Oj, coś się mi psuje w bolidzie. No nie mówcie, że to się tak zakończy. To się tak zakończyło. Awaria mechaniczna na koniec sezonu. Ja nie wierzę.
Ja nie wierzę, ale ból dupy teraz.
Here's some information on Tsunoda for you.
Awaria mechaniczna na zakończenie sezonu.
They've got some kind of mechanical problem.
Padło wszystko. <laughs> Koniec wyścigu. O matko, dlaczego? Dlaczego? Dlaczego przez cały sezon nie było problemów z bolidem? I na ostatnim wyścigu, ja pierdzielę, a taka walka była.
And here he comes. It's all go, go, go for Lando Norris as he takes the checkered flag and wins.
Norris wygrywa ostatecznie.
Well, great victory today for the final race of the season.
Także marzenia o wicemistrzostwach legły w gruzie, w gruzach.
And they take their energy with you through the end of the year, through the winter break.
No masakra.
And it's important because your team lives off of that.
Nawet jakbym powtórzył ten wyścig, to i tak bym miał tą awarię mechaniczną i tak, bo to jest po prostu już tak jakby taki scenariusz jest nałożony z góry.
You want them to deliver you the best possible car for the start of next season's campaign.
O Boże.
The drivers are making their way out for the podium celebrations, and it's going to be McLaren picking up the winner's trophy. Congratulations to the entire team for that fantastic performance.
Norris wygrywa, drugi Hamilton, trzeci Verstappen. Szkoda. Naprawdę szkoda, bo tam była niesamowita walka. Tam naprawdę się mogło jeszcze coś wydarzyć. Szkoda, no ból dupy straszny na koniec sezonu. Tego się nie spodziewałem, naprawdę. Tak się ekscytowałem tą walką, tą rywalizacją.
So let's celebrate the end of the season, but I know a lot of you will be very sad out there thinking, what are you gonna do without Formula One?
I wszystko padło. Leclerc ósmy, dziewiąty Sainz, Alonso szósty.
Don't worry, folks, you'll be back before you know it.
No gdybym ja był gdzieś faktycznie ten, to czwarte, trzecie, czwarte miejsce, to, to myślę, żebyśmy wyprzedzili Ferrari.
We'll see you next year.
Norris wygrywa, drugi Hamilton, trzeci Verstappen, a Sebastian Cox. Olbrzymi pech. D N F. Klasyfikacja kierowców na koniec sezonu. Verstappen oczywiście mistrzem. Ma- Lando Norris zajął drugie miejsce, trzeci Sergio Perez, trzeci Carlos Sainz, czwarty Sebastian Cox, szósty Leclerc, siódmy Alonso, dalej Hamilton, Russell i Piastri zamyka dziesiątkę. W klasyfikacji konstruktorów było blisko, ale się nie udało. Dwa punkty się udało tylko odrobić do Ferrari. Red Bull siedemset dwadzieścia punktów, Ferrari czterysta siedemdziesiąt pięć, Aston Martin czterysta sześćdziesiąt pięć. Ale jeżeli ta siła w stawce tak by się miała, tak by się miała ułożyć na kolejny sezon, no to szykuje się naprawdę bardzo ciekawy i zacięty sezon drugi w karierze kierowcy. No szkoda, kurde, no mam ból dupy, no ale mówi się trudno. To wszystko, jeżeli chodzi o wyścig o Grand Prix Abu Zabi. Oby kolejny sezon był jeszcze lepszy.